Miejsko-Gminne Centrum Kultury, Sportu i Turystyki zna doskonałe lekarstwo na jesienną nudę. Bogata oferta zajęć stworzona przez siewierską instytucję z pewnością zmieni niejeden pochmurny wieczór w ciekawie spędzony czas. Wiele cennych umiejętności można zdobyć m.in. dzięki nauce programowania z Minecraftem oraz zajęciom Lego Robotyka.
To zajęcia takie kształtujące, nowoczesne, które cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem. Tam dzieci robią roboty, programują. Na zajęciach Minecrafta kooperują w grupach, programują gry. To zajęcia, które rozwijają bardziej intelektualnie. Są zajęcia oczywiście muzyczne, których nie brakuje tutaj. Państwo Krużowie prowadzą swoje zajęcia muzyczne.
Drzemiące w sobie talenty najmłodsi mogą odkrywać także dzięki prowadzonym zajęciom plastycznym. Umiejętności gry na instrumencie można zdobyć dzięki szkółce muzycznej prowadzonej przez orkiestrę reprezentacyjną miasta i gminy Siewierz.
Tam będą lekcje odbywały się gry i teorii. No, próbujemy wszelkimi sposobami dotrzeć do młodzieży i udało nam się z dyrekcją dojść do porozumienia i odbywać się to będzie właśnie w szkole. Nie tutaj w Domu Kultury tylko zajęcia z orkiestry, z dużą orkiestrą, a szkolenie młodzieży wszystko w szkole podstawowej.
Od bieżącego roku w ofercie Miejsko-Gminnego Centrum Kultury, Sportu i Turystyki znalazły się ponadto zajęcia związane ze sportami walki.
Prowadziliśmy również od tego roku zajęcia judo, elementy kickboxingu, które prowadzi pan Krystian Kwiecień. Te zajęcia wtorki, czwartki w trzech grupach wiekowych. Tam dzieci rozwijają się sportowo kształtują charakter, osobowość, uczą się sztuk walki, rywalizacji, szacunku do przeciwnika. Bardzo ciekawe zajęcia i również wielu, wielu uczestników. Nie można zapomnieć również o szkółce piłkarskiej, którą tutaj prowadzimy przy Miejsko-Gminnym Centrum Kultury, Sportu i Turystyki i Rekreacji. Tutaj mamy 5 grup, 4 trenerów. Oni szkolą najmłodszych adeptów piłki nożnej w naszej gminie. Teraz już pomału przenosimy się do sal i hal sportowych, które mamy w naszej gminie, bo to i przy szkole podstawowej nr 1 w Siewierzu i w szkole podstawowej nr 2 w Siewierzu. Tam prowadzimy nasze zajęcia. Teraz w okresie zimowym, gdy ta pogoda już nie sprzyja, do wiosny, a później wychodzimy na te wszystkie obiekty, które tutaj w gminie posiadamy.
Również dziewczęta mogą liczyć na ciekawą ofertę zajęć. To z myślą o nich powstała szkółka baletowa oraz zespół mażoretek. Te zajęcia rozwijają koordynację ruchową, kształtują wyobraźnię artystyczną oraz poczucie estetyki. Wśród oferowanych zajęć nie zabrakło również propozycji dla tych nieco starszych. W poniedziałki i czwartki w gminie odbywa się aerobik. Wtorek to czas relaksującej jogi.
Jest bardzo zróżnicowany poziom.
Uczęszczać mogą w zasadzie wszyscy, bo dostosowujemy się do każdej osoby indywidualnie, jeśli chodzi o zakres ćwiczeń, także nie powodujemy tutaj, że ktoś musi coś zrobić, jeśli nie jest w stanie lub stan zdrowotny nie pozwala takiej osobie na jakieś ćwiczenia, to my się dostosowujemy indywidualnie. Do jogi używamy maty do jogi, żeby nie poślizgnąć się, bo to jest specjalna mata, która trochę przylega do podłoża. Ćwiczymy boso, ze względu na to, że budujemy wszystkie pozycje od stóp. Używamy też sprzętu, który pomaga nam lepiej pracować z ciałem, więc przede wszystkim takie paski i takie kostki. No i zapraszamy oczywiście wszystkich chętnych, bo nie jest to zbyt trudne, pomimo że niektóre ćwiczenia tutaj może wyglądają mało zachęcająco, że może nie są do wykonania na początku, ale jak mówiłam, tu jest grupa bardzo zróżnicowana. Są osoby, które kilka lat ćwiczą i są osoby, które dopiero doszły do tej grupy.
Panowie mogą skorzystać z treningów jiu-jitsu oraz kickboxingu. Ponadto w cieplejsze miesiące w gminie odbywają się cotygodniowe marsze Nordic Walking. Zachęcamy do skorzystania z tak bogatej oferty. Z pewnością każdy znajdzie w niej coś dla siebie.